Witajcie, dzień dobry. Jak to wygląda w tej chwili na polu? Tutaj są sprzątnięte konopie z łodygami. Tutaj jest rozjeżdżone tak troszeczkę, troszeczkę, ponieważ koparka tutaj z taką łychą zbierała łodygi z pola, a w tej chwili jest robiony porządek tutaj na drugiej części. O, tam widać różne tuje, te iglaki są usuwane. Tutaj sąsiad sobie o, tutaj taki rządek ustawił. Także tutaj na tym polu też jest robiony w tej chwili porządek, tak aby tutaj w przyszłym roku można było posiać konopie, a na tej części będzie coś innego jeszcze, szczerze mówiąc dokładnie nie wiem, ale na pewno dam tej przestrzeni odpocząć, ponieważ no, zebrałam z tego pola, a w przyszłym roku będzie tutaj być może rzepa oleista, która tak zachwyciłam się nią, tymi strączkami takimi pysznymi, takimi o rzodkiewkowym smaku. Także no, jeszcze tutaj przed zimą chcę dać trochę wapna, trochę obornika i zaorać, tak żeby w przyszłym roku tutaj no, ziemia była bogata, aby mogła dać roślinom wszystkie składniki mineralne. No a wapno wiadomo, żeby troszeczkę podnieść pH. I no, oczywiście też strukturę gleby. Także na ten moment, o, tak to tutaj wygląda. Tu są też takie resztki pożniwne, korzenie jeszcze tutaj o, zostały. Tutaj widać, jak psa widać akurat, ale o, tutaj są w ziemi. Troszeczkę wybrałam również korzeni i zobaczymy, co tam się z nich uda zrobić. Także na polu w tej chwili tak to wygląda. Działamy, aby tutaj przywrócić kulturę rolną na tej drugiej części. Także to tyle na ten moment. Pa, pa.